Iza, witamy Ciebie bardzo serdecznie, cieszymy się, że jesteś tutaj z nami. Powiedz proszę, skąd się z nami łączysz, czym się zajmujesz i oczywiście jak wyglądało Twoje życie przed wejściem do Akademii i co się zmieniło.
Cześć, witam Was serdecznie, kochane kobiety, dziewczyny Ola i Gosia, bardzo Wam dziękuję za zaproszenie. Witam wszystkich, które tutaj nas oglądają. Ja nazywam się Iza Blum i pomagam kobietom tworzyć cudowne relacje z pieniędzmi i otwierać się na obfitość złotych monet, aby ich codzienność była spokojniejsza, radosna i pełna, pełna obfitości. I kochane, dzisiaj mam trochę punktów tutaj do omówienia, bo jestem mega wdzięczna dziewczynom z, za to wszystko, co pomogły mi stworzyć. Ja z dziewczynami byłam, to nie jest mój pierwszy raz, kiedy zostałam tutaj zaproszona na podzielenie się moją historią. Jestem naprawdę bardzo lojalną klientką dziewczyn, a to dlatego, że po prostu one pomogły mi stworzyć biznes, który, o którym tak naprawdę marzyłam. Więc ja współpracowałam, już teraz nie współpracuję z dziewczynami, ale who knows. Ja współpracowałam z dziewczynami przez dwanaście miesięcy. Zaczęłam oczywiście od trzech, ale potem przedłużałam, przedłużałam, przedłużałam. Też wygrywałam, także to tak się, tak się nie ciągnęło, ale wręcz właśnie ja celowo chciałam być jeszcze w tej przestrzeni. Przyszłam do dziewczyn tak naprawdę, kiedy byłam na takim rozdrożu. Ja dopiero zaczynałam budować tak naprawdę mój biznes. Oczywiście chciałam mieć ofertę premium, ale nie miałam pojęcia w ogóle, jak to, jak to zrobić, jak to, <laughs> jak to w ogóle zorganizować. I byłam, kończyłam właśnie studia, studiowałam coaching kariery, także bardzo dużo też w te studia zainwestowałam, nie tylko czasu, ale też pieniędzy. To były studia magisterskie na Uniwersytecie w Londynie. Ale także już pracowałam w przestrzeni coachingowej z Mają Ori, byłam w jej przestrzeni Uniwersum Serca, byłam przewodniczką obfitości, więc tak naprawdę dwa tematy bardzo mocno, kariera, pieniądze były w mojej przestrzeni, natomiast ja nie wiedziałam, na czym mam się skupić. Właśnie dziewczyny tutaj pomogły mi w tym, żeby w rezultacie wybrać. No i wybrałam pieniądze i po prostu uwielbiam to, bo tak sobie myślę, że jakbym miała teraz mówić o karierze, to bym była mega znudzona, ale, ale wiem, że każdy po prostu ma swój, swój, swój temat. Moim tematem są pieniądze. Dziewczyny pomogły mi dojść też do tego i też z takim naprawdę po prostu niesamowitym, niesamowitą radością mówić o tym temacie, bo tak naprawdę premium oferta, wszystko pięknie, natomiast Ty musisz kochać swój temat też. Ty musisz kochać swój temat, żeby po prostu też go całą sobą sprzedawać. I e, dlaczego e, akademia, tak? Dlaczego, dla, dlaczego dziewczyny, dlaczego nie jakaś inna przestrzeń? I kochane, tak naprawdę dziewczyny to są takie naprawdę dziewczyny z sąsiedztwa, które, e, które po prostu mega chcą Twoich rezultatów, które celebrują Twoje rezultaty, które Cię wspomagają, które prowadzą Cię właśnie tam, gdzie chcesz być. Ale i okej, może inne przestrzenie też takie są, natomiast dziewczyny tworzą taką, e, takie środowisko. I nawiążę tutaj do tematu Zosi Samosi, bo słyszałam, że tutaj ten temat już był e, na tym wyzwaniu. Zosia Samosia, dziewczyny, nigdy nie zadaje pytań, bo przecież ona wszystko wie. Na temat dziew- natomiast dziewczyny otwierają przestrzeń na najbardziej niewygodne pytania. I to jest właśnie ten moment, kiedy tak naprawdę siedzisz w swoim takim bagnie swojej głowy, boisz się coś zrobić, nie wiesz, jak coś zrobić i nie wiesz nawet, kogo zapytać. One dają ci po prostu praktyczne informacje, praktyczne rozwiązania, dostosowane po prostu też do Twoich potrzeb, bo ja jeszcze też i gdzieś tam łączyłam różne role, budując ten biznes, więc nie miałam takiego całego czasu, całego dnia, żeby budować mój biznes. Więc tak naprawdę to jest tutaj najważniejsze, że jest ta przestrzeń na zadawanie pytań, przestrzeń, która tak naprawdę w, też gdzieś tam w naszej, naszej, naszej takiej polskiej edukacji była bardzo właśnie taka tłamszona. No bo przecież tylko ten największy osioł zadaje pytania, tak? A tak naprawdę, a to nie chodzi o to. I jeśli, ko- kochana, myślisz, że ty, że boisz się zadawać pytania, właśnie, bo one będą głupie i tak dalej, to, to właśnie dziewczyny, dziew-, dziewczyny w tym pomagają, żeby, żebyśmy się otwierały wszystkie. Właśnie ta przestrzeń grupowa pozwala nam otwierać się na zadawanie pytań, które są mega ważne, a nikt nie chce je zadać, tak? No bo przecież jest, bo żebym nie była oceniona, więc to jest to. I dziewczyny przede wszystkim wspierają Cię, żebyś zaczęła od teraz, ok? Ok, jest moment budowania, y, oferty i tak dalej, ale sprzedaż zaczyna się od teraz. I, mm, a nie kiedy będziesz miała, nie wiem, jakieś tam inne y, przestrzenie, grupy followersów i tak dalej. I kochane, y, ja zamknęłam moje pierwsze klientki, mając dwieście followersów na Instagramie I zamknęłam dwie kobiety, każda za dwa tysiące funtów, nie mając dwustu followersów, ok? Więc naprawdę jestem przykładem, że to działa, to co dziewczyny, dziewczyny oferują. I tak tutaj teraz właśnie patrzyłam sobie, że to jest sierpień i ja nie wiem, czy ty w ogóle, Gosiu, o tym pamiętasz, ale na pewno pamiętasz, ale ty w zeszłym roku nam zrobiłaś taką medytację. To było około dwudziestego sierpnia. Naprawdę było bardzo mało czasu do końca sierpnia i ty zrobiłaś nam taką medytację, takie ćwiczenie podczas jednego Q and A i powiedziałaś, żeby, żeby napisać kwotę, którą chce się wy-, wykreować do końca tego miesiąca. To było dziesięć dni, dziewczyny. I ja napisałam sobie właśnie dwa tysiące, dwa tysiące funtów i e, myślę sobie, no ale nie wiem jak, no nie wiem jak, no przyjdzie, tak? Ale Gosia y, dalej kontynuowała z tym ćwiczeniem, powiedziała, dobra, teraz napisz, nie wiem ile tam, piętnaście możliwości, jak możesz wykreować te pieniądze. No i każdy tam wypisywał te piętnaście i każdy miał przeczytać te piętnaście sposobów, a Gosia mówiła, dobra, to teraz się skup tylko na trzech i je zrób. Bo od spisania tych wszystkich e, możliwości nic i tak ci nie da, jeśli ty ich nie zrobisz. Bo jak będzie piętnaście, to nie zrobisz niczego. Wybierz trzy. I ja kobiety to zrobiłam. I w, do końca miesiąca byłam jedną z kobiet, która się właśnie dzieliła potem na Winsach, że zamknęłam klientkę i właśnie e, e, do, dowiozłam ten mój, ten mój rezultat. A tak naprawdę to było marzenie jeszcze wtedy, bo ja jeszcze wtedy to była jedna z pierwszych z pierwszych klientek właśnie do mojej nowej oferty, którą stworzyłam miesiąc wcześniej. I, mm, i chciałam jeszcze powiedzieć, co się potem zdarzyło jeszcze oprócz tego. Więc kiedy wchodziłam do akademii, to nawet nie mogłam pojąć tego, że mogłabym na przykład zorganizować takie wyzwanie jak dziewczyny. Więc podczas trwania akademii zorganizowałam dwa takie wyzwania. Teraz się szykuję do kolejnego. Na te wyzwanie sześćset kobiet. Po raz pierwszy w życiu skorzystałam z firmy marketingowej, która mi robiła Facebook Ads, tak? I tak naprawdę w ogóle zrobienie czegoś takiego i reprezentowania swojej marki całą sobą właśnie poprzez takie, poprzez taką kampanię reklamową. Jak ja widziałam, ile osób widziało tą reklamę, jakieś, jakieś tysiące, jakieś trzydzieści tysięcy. Ja zaczęłam po prostu w pewnym momencie panikować. Ja przy pięciuset zapisach chciałam wysłać do firmy marketingowej prośbę, żeby one w ogóle wyłączyły tą reklamę, bo to już po prostu było dla mnie za dużo, ale dziewczyny, nie, jedziemy dalej, jedziemy, <laughs> nic nie wyłączasz. I, i to jest właśnie to, kiedy ty masz tą przestrzeń kobiet, które robią to, co ty chcesz robić i one są tych kilka kroków przed tobą, one ci mówią, one cię dopingują, ale one też rozumią twoje strachy na lachy.
które się pojawiają, to po prostu idziesz dalej. I um, w tym roku też po raz pierwszy wystąpiłam jako prelegentka na konferencji Wreszcie Ja w Londynie. Stałam przed dwustoma kobietami i po prostu, tak jak mówię, reprezentowałam swoją markę Izabela Blum, coach od obfitości finansowej całą sobą. I mm, ja y, pracowałam wcześniej w korporacji, do, dosyć, dosyć miałam e, fajne, mm, fajne rezultaty, właśnie gdzieś tam w jakichś innych projektach pracowałam, ale naprawdę uwierz mi, stanięcie i reprezentowanie swojej marki całą sobą, a robienie czegoś dla, pod jakimś tam szyldem jakiejś, jakiejś um, korporacji czy jakiejś innej pracy, to to są zupełnie dwie inne rzeczy. Tutaj po prostu wchodzisz całą sobą i właśnie dziewczyny mnie prowadziły do tego wszystkiego. Ja tego nie zrobiłam sama. Gdy, gdyby nie one, ja bym na pewno zatrzymała się na e, minus dwieście pięćdziesiąt kroków. Ja nigdy bym nawet nie doszła do tego kroku zero, tak? Więc tak naprawdę to jest właśnie cało, całe, mm, całe to wsparcie, które dziewczyny dają. I mm, mam jeszcze jedną, to co tygryski lubią najbardziej, ok? Konkretne rezultaty. Dziewczyny, mi się Akademia podczas trwania mojej Akademii zwróciła dziesięciokrotnie, ok? Więc jeśli się zastanawiasz, czy to ci się zwróci, to mm, mówię o swojej historii. Tak mi się zwróciła. I tak naprawdę to wszystko, co się zadziało na Akademii, to dopiero teraz to procentuje, bo ja z dużo większą właśnie łatwością powtarzam wszystkie te, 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 te działania, które, które nauczyłam się właśnie od dziewczyn. I jeśli chciałabyś w ogóle ze mną porozmawiać w D M-ie, nie wiem, nawet się dzwonić, proszę bardzo, naprawdę, mam swoją historię, zobacz na moje też social media, tam jest wszystko tak jak działam, tak jak się pokazuję i to, co sobą też reprezentuję. I chciałam jeszcze tak ostatnie przytoczyć taką historię mojej klientki, która właśnie ze mną rozmawiała w zeszłym roku w sierpniu i ona się wtedy nie zdecydowała na współpracę ze mną, co oczywiście opłakiwałam bardzo, ale potem po jakimś czasie wróciła i się rzeczywiście zdecydowała. Ale chciałam Ci powiedzieć, co ostatnio mi e, nagrała, do, do, dosłownie nagrywkę, bo my już kończymy naszą współpracę, ale ona powiedziała tak. Tak się cieszę, że koleżanka mi poleciła pracę z Tobą. Żałuję, że w zeszłym roku w sierpniu, jak miałam możliwość podjąć współpracę, to się jednak nie zdecydowałam, bo teraz po tym czasie widzę, że gdybym tą pracę podjęła wtedy, to i tak bym dała radę z wszystkimi rzeczami, które wtedy wyskoczyły. No bo wiadomo, ona chciała się zdecydować, a nagle po prostu całe życie się postawiło do góry nogami, bo, bo coś tam się wydarzyło i się nie zdecydowała na tą współpracę. I teraz mówi, a ja się wtedy po prostu przestraszyłam. Więc gdzieś ten lęk był czynnikiem decydującym, a teraz działam pomimo lęku. I dodam jeszcze tutaj jedną dosłownie małą, mały temat. W zeszłym roku, w sierpniu, rozmawiałyśmy o ofercie za dwa i pół tysiąca funtów. Natomiast od tamtego czasu ja moją ofertę podniosłam razy dwa. Moja oferta teraz kosztuje pięć tysięcy funtów. I kiedy ona wróciła do mnie właśnie na początku tego roku i usłyszała tą cenę, to ona była zdecydowana, ale na poprzednią cenę. Jak ona usłyszała cenę razy dwa, to znowu musiała wrócić po kilku dniach, ale wtedy już się zdecydowała. I teraz, i nawet właśnie po zapłaceniu tej dwukrotnej kwoty, ona teraz jest bardzo wdzięczna sobie, bo jej rzeczywistość finansowa w ogóle już nawet nie będę mówiła, co jej się zmieniło, natomiast ona przede wszystkim ufa sobie. Także jeśli ty e, czujesz, że czujesz po prostu, że, że musisz być na akademii, to po prostu podjąć, podejmij decyzję pomimo lęku, pomimo strachu i tak dalej, bo ja rozumiem, że taka inwestycja może być, e, może kreować takie mm, emocje. Także to jest ode mnie.
Iza, bardzo dziękujemy tutaj, że się podzieliłaś tą <laughs> historią. Ja znowu mam łzy w oczach, dlatego że właśnie też patrząc na Twoją transformację, jak weszłaś do Akademii z zupełnie jeszcze innym pomysłem, ale żadnej, bez żadnej oferty i jak to wszystko ewoluowało, ale w ogóle sposób, jak Ty teraz o tym mówisz i właśnie nawet Twoja komunikacja, tak jak mówisz, że reprezentujesz swoją markę, jesteś na scenie, prowadzisz wyzwania na kilkaset osób i nie zatrzymałaś się na tym kroku minus dwieście pięćdziesiąt i ja jestem po prostu tak dumna, my jesteśmy tak dumne z Małgosią, patrząc na Ciebie i to jest to właśnie, co my mówimy, słuchajcie, naszą misją naprawdę jest to, aby pomóc Polkom mieszkającym na całym świecie przeprogramować nasze myślenie pod tytułem nie jestem wystarczająco dobra, nie nadaję się, inne mogą, ja nie, ja na pewno mnie się nie uda, albo ja mam głupie pytanie do zadania, to ja nie zadam, tak jak powiedziała Iza. My chcemy to przetransformować i my właśnie chcemy tworzyć takie gwiazdy jak Iza, jak kobiety, które tutaj już poznałyście. Zobaczcie, one przychodzą i one po prostu błyszczą. Tak, one mają rezultaty finansowe w biznesie. Tak, one są zapraszane jako prelegentki, robią różne rzeczy, spełniają swoje marzenia, ale one przede wszystkim same stanęły w tej swojej prawdziwej, fantastycznej wspaniałości, zajebistości i tym emanują i dlatego właśnie przyciągają klientów. I jeżeli ty masz dar taki w sobie, tak jak Iza pomaga z obfitością złotych monet, tak jak Kasia pomaga, aby kobieta czuła się fantastycznie w swoim ciele, E, i poznałyście jeszcze tutaj inne dziewczyny. Mamy tutaj, wiecie, tak naprawdę mogłyśmy wam dwadzieścia osób dziennie tutaj przyprowadzać, ale to też nie o to chodzi. Możecie różne te success stories też zobaczyć na naszym kanale na YouTubie. My po prostu chcemy Wam pokazać, co się może wydarzyć i tak naprawdę w krótkim czasie. Bo czas i tak, słuchajcie, minie. I tak jak powiedziała przepięknie Iza, ta kobieta żałuje, że się nie zdecydowała wcześniej, tak? Bo wcześniej by miała rezultaty, no i oczywiście też by zapłaciła mniej za program. I dlatego my też widzimy, w naszej przestrzeni jest mnóstwo kobiet, które też nie weszły do pierwszej, drugiej, trzeciej edycji Akademii, zapłaciły więcej przy kolejnych edycjach i też mówią, że żałują, że nie weszły wcześniej. Także Iza, dla Ciebie wielkie, wielkie gratulacje. Wiemy, że też to dopiero początek dla Ciebie, dzieje się mnóstwo cudownych, wspaniałych rzeczy jeszcze dalej i, i masz narzędzia, żeby to robić. Także gratulacje i dziękujemy, że się podzieliłaś.